To nie dał ready. /Armazi.
Już.
Kto dał Gideon?
Co?
Kto dał Gideon? Halo.
No, halo. Co?
Czego?
Nie mów tak do mnie. Kto dał Gideon?
Ej. Czego?
Gideon?
Kto dał Gideon?
Ja nie. Ja nie.
Ja też się. Czyli doktorek.
Pedala, ja wziąłem punkty.
No to /Armazi.
Nie.
Tak, ja nawet nie mam Gideona.
Nie. Pytanie od tego zacznijmy, co to jest Gideon.
Mapa.
Poczekaj.
To ja nie mam mapy nawet żadnej, o co ci chodzi, Remek.
Ja mam tylko latarkę.
No i Gideon. Zakład mięsny Gideon. Nie lubię na niej na tej mapie grać, bo nigdy...
To jest... A, to jest od piły.
Tak, ja nigdy jest...
Piła 3 niedługo w kinach.
Ciekawe, na kogo gramy.
Gdzie ty żyjesz, pijacy, bo jest tam potem.
Na kogo gramy?
Nie wiem, ale...
Pojęcia nie mam, wiem, że ktoś nieprzyjemny.
Kat, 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 kat.
O nie, na tej mapie?
Z kim gramy?
Kap.
Dobry.
Pyramid Head. Wiesz, o co chodzi.
O shit!
No już wie. Tylko nie wprowadzaj go do takiej wnęki.
Dobra, spoko. Jaki kur... A, dobra, wiem.
No tam robię generator. Zauważysz z daleka.
A na którym to piętrze? Pierwszym czy ten?
Drugi, drugi.
No kurwa. To słyszę cię, to mogę ci pomóc.
Gonicie?
Nie, nie goni mnie.
Dobra, chodź.
Goni mnie jakiegoś gościa, to odbiegłem.
Albo nie, idź, idź, idź tamtym pomóc, bo ja w tej chwili nie potrzebuję pomocy i sam to zrobię. Tam nie wchodź, tam nie ma wyjścia.
Dobra. Nie no, pomogę ci, bo jakby...
Ale jak zjebie skillchecka, to cię uduszę.
On ma ten.
To mnie uduś. Dobra, w sumie z drugiej strony.
On ma perka, że widzi jak geny będziesz robił geny i on ci jest ten
Zniszczę, to ci później będzie widział.
zniszczy, to jak dotkniesz gena, to on będzie wiedział, to on widzi.
Gdzie jesteś?
On widzi, że na przykład gena, który
Okej.
Nie.
zniszczył.
Idzie na górę.
Na drugiej idzie.
O, barbę ma.
Idę po ciebie.
Barbę ma. Hop ma barbę.
On jest tu gdzieś na drugim piętrze, to ja idę po tego. On tam stoi przy tobie? O kurwa, tak.
No. Hop ma barbecue and chili.
Może lubi chili.
Ta, na pewno ma, bo on od razu odpalił kata i mnie chciał trafić.
Kurwa mać.
Ej, jak ja mam do ciebie niby tam wejść? /Armazi ci dalej goni?
Tak, kurwa!
Dobra, to ja ratuję cię.
No, ja się poddałem, kurwa, bo dosłownie przy nim stanąłem.
Uciekamy. Nie mogę cię wyleczyć. Czy mogę?
Możesz.
Mhm, dobra. No to potem. Karlo cię wyleczy. Karolina zacznie.
I poszedł w drugą stronę.
O, poszedł do nas.
Bo ja byłam za blisko.
Ta, mam go. O! Wyszło mi kręcenie. Raz, ale wyszło. Łatwo. Jeszcze żyję.
On tu idzie chyba.
Słowo klucz. Goni mnie? Tak. Chodźcie tu.
Cześć.
O Jezus, ale syf. Idzie do was. Nie, /Armazi odpal.
Ja dupa. Kurwa. Za szybki on jest.
Dobra. Próbujemy. Ma daleko hak jakikolwiek chyba.
Nie ma daleko haka, uwierz mi.
Nie. Dobra, tutaj ma.
A on pójdzie ten. Mogłem go w sumie sabotować.
Widział cię?
Raczej nie.
Dobra, dawaj, Karlo. Gdzie jesteś, /Armazi?
Kurwa. O, nie wiem, jak miejsce to nazwać.
A pomógłby ktoś?
Dosłownie jestem niedaleko was.
Ale to widzimy, akurat hak widzimy, no spokojnie. Ja mocno... Ja dużo odgłosów wydaję, on tam stoi obok ciebie? Co? /Armazi?
Nie, na dole.
Dobra, nie jest obok mnie. Nie wiem, ten kot czasami się tak mocno przydaje.
On jest nad wami.
Kurwa.
Spoko. Jebać. Chodź.
Jak ty tu weszłeś?
No. Uratowałem cię.
No tak.
No właśnie. Warto było? W sumie nie wiem. Idzie tu.
I on nie ma tego pejka. On nie ma tego pejka.
Chodź tu! /Armazi!
Nie, nie zobaczył mnie.
Nie wiem, nie lubię cię!
Ludzie, on nie ma pejka od świni, on ma pejka od samego siebie. Że jak kopnie gena, to dopóki gen nie zostanie zrealizowany, on jest nieusłyszalny. Niewykiwalny. Słucha mnie ktoś w ogóle?
Nie.
Mocy.
Czekaj, idę.
Leczylibyście mnie przy okazji? Nie, czemu go tutaj przyprowadziliście? Ja umrę.
To on tu za mną szedł.
Karlo, masz zegar?
Nie.
O fuck! On wlazł na dół? Dobra, lecz. Wlazł na dół. Idź.
O Boże, stronę gówno znowu.
Ale się nie wierć.
To jest za mała kuźwa tego mapa na kata.
Ja nawet się nie ruszam. No to jest zarąbista akurat mapa. Dobra.
No idzie do piwni.
Trudno. Idę /Armazi próbować.
No ale mnie już nie uratujesz mnie już.
Ale idę próbować go odgonić. Róbcie geny, róbcie geny, róbcie geny.
Ale on już nie żyje.
Ale róbcie geny, ja chcę go odgonić. Nie, nie trafił raz. Trafił. Cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Dobra, paleta. Ja walę.
Dobra, położę się.
Łatwo? Nie. Nie no, Kat to jest za mocna postać. Jak używa swojej umiejętności, to nie traci speeda kompletnie.
Znaczy nie, Kat jest normalną postacią.
On nie traci...
Kat jest w miarę okej, ale nie na tą mapę.
Ale to jest moim zdaniem za słabe, że on jak używa swojej umiejętności, to nie traci speeda kompletnie.
No, trochę to jednak trochę boli.
Bo nie wiesz, nie możesz. Unikasz i wtedy tracisz czas i on po prostu wyjdzie z tego i cię zabije. Więc no.
O. Znowu.
Aha. Fajnie, że do klatki. Super. Szepty. Niepokój. Ścieżka udręki i dreszcz polowania. To nieźle.